Zawsze to było jasne, nawet gdy wszystko wokół mówiło odwrotnie. Nawet gdy dystans rósł, a czas udawał, że wszystko zapomina. Połączenie nigdy się nie zerwało. Są ludzie, którzy po prostu nie odchodzą. Bez względu na to, jak życie się zmienia, bez względu na to, jakie inne imiona się pojawiają, pewne obecności pozostają. Ciche, ale żywe. Kiedy myśli nieustannie wracają. Kiedy imię pojawia się znikąd. Kiedy wspomnienie uciska w milczeniu. To nie przypadek. To niezwykła tęsknota. Są znaki, które mówią, zbieg okoliczności, które się powtarzają, sny, które noszą to, co nigdy nie zostało powiedziane i nawet w milczeniu z drugiej strony coś odpowiada. Czuje też, zachowuje też, pamięta też. To nie wątpliwość, ani fantazja. To coś, co było przedtem, dużo przedtem. Połączenie, które nie zależy od logiki, czasu czy obecności, które wciąż istnieje, nawet gdy wszystko się rozpada. Nie każde oddalenie to koniec, nie każde milczenie to zapomnienie. Niektóre dusze się rozpoznają i wciąż czekają, nawet nie wiedząc. Zawsze to było jasne, nawet jeśli tego nie powiedziano. Nawet gdy czas biegł, nawet gdy ścieżki rozchodziły się w przeciwnych kierunkach. Są połączenia, które nie zależą od bliskości, wytrzymują, nawet gdy są negowane, pozostają, nawet gdy wszystko wydaje się skończone. I niezależnie od tego, jak bardzo świat stara się odepchnąć na bok, istnieje częstotliwość, która pozostaje aktywna. Niewidzialny puls, echo, które przemieszcza się przez dni, miesiące, lata. To nie wspomnienie, to nie nostalgia, to nie przywiązanie, to cicha obecność, to nie ma pewność, to rodzaj prawdy, która nie wymaga wyjaśnienia, bo nie zaczęło się tutaj, nie uformowało się przez codzienność, bliskość czy wygodę, nie narodziło się z przyzwyczajenia, rutyny czy słów, pochodziło z przeszłości, z innego czasu, z miejsca, które nie ma nazwy, ale które się czuje i wciąż się czuje, powtarzanie znaków. Niektóre rzeczy nie zdarzają się tylko raz, wracają, powtarzają się, nalegają. Ta sama piosenka w najbardziej nieprawdopodobnym momencie. Imię pojawia się w przypadkowych rozmowach. Wspomnienie, które nawałnica bez zaproszenia. Zapach, który pojawia się tam, gdzie nie powinien być. Twarz widziana w innej, jakby wszechświat upierał się, by przypomnieć. Nie ma logicznego wyjaśnienia, ale nie ma też jak tego zignorować. Te drobne zbiegi okoliczności niosą ze sobą ciężar, dotykają w sposób, w jaki przypadek nie sięga, bo przypadek nie potrafi być tak dokładny.
Przypadek nie zna odpowiedniego momentu, by zaboleć. A gdy znaki się kumulują, gdy zaczynają budować niewidzialną linię między tym, co minęło, a tym, co się dziś żyje, coś wewnątrz rozumie. To nie była tylko historia, to był los. Nieobecność, która nadal jest obecnością, nawet gdy nie mówi, nawet gdy się nie pojawia, nawet gdy nie ma. Są obecności, które nie zależą od ciała. Są obecności, które narzucają się w duszy. Jest tam. W sposobie, w jaki pewne pustki bolą. W tym, jak próbuje się iść naprzód, a zawsze potyka się w tym samym miejscu, w niewytłumaczalnej potrzebie, by spojrzeć wstecz, nawet gdy wszystko popycha do przodu. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło. Nie ma znaczenia, ile innych historii próbowało zająć to miejsce. To połączenie nie zostało zastąpione, bo nie chodzi o kogoś przypadkowego. Nie chodzi o towarzystwo, uczucie czy czułość. Chodzi o coś, co dotyka tego, co najbardziej sekretne w tym, kto to czuje. Głębokie uznanie. Coś, co nie zostało nauczone, zostało przypomniane. Druga strona również czuje, nawet jeśli zaprzecza, nawet jeśli poszła dalej, nawet jeśli mówi, że zapomniała. Jest część drugiej osoby, która nadal wie, która nadal nosi, która nadal przechowuje. Może tego nie przyznać, może zgubić się w rozproszeniach, związkach, zadaniach, pośpiechu, ale nocą, gdy wszystko milknie, gdy nie ma już dokąd uciekać, wspomnienie powraca i boli, i pali, i dowodzi, że tam głęboko połączenie trwa. Jakby część drugiej osoby nadal czekała, nawet nie wiedząc, na co czeka, nawet nie wiedząc, czy to jeszcze możliwe, ale czeka, bo pewne więzi się nie przerywają. One translations to Polish, following the given instructions, is as follows. Oni tylko milkną, oni tylko się wycofują, aż przyjdzie właściwy czas. Właściwy czas nigdy nie jest przewidywalny. Wielu ludzi gubi się, próbując zrozumieć, kiedy jest ten moment. Ale właściwy czas nie ma daty. Nie ostrzega, nie przychodzi w uporządkowany sposób. Czasami przychodzi w chaosie, w utracie, w bólu, w braku wszystkiego. I w tej pustce prawda wychodzi na jaw. Nagie, twarde, nieuniknione. To, co było odczuwane od samego początku, lecz skrywane z powodu strachu, dumy lub logiki, w końcu się ujawnia. Nigdy nie przestało być, nigdy nie odeszło, nigdy nie zniknęło. Właściwy czas to ten, kiedy już nie można ignorować, kiedy nawet milczenie krzyczy, kiedy nawet najbardziej zranione serce decyduje się przestać uciekać, warstwy zaprzeczenia. Zaprzeczenie temu, co się czuje, to jedna z najczęstszych słabości duszy i zrozumiałe. Czucie zbyt intensywne wymaga odwagi. Umysł stara się argumentować, wskazuje na błędy, nieporozumienia, zranienia. Wskazuje wszystko, co mogłoby uzasadnić koniec. Ale ciało nie kłamie, serce nie udaje, duch nie zapomina.
Dlatego choć rozum mówi skończone, coś tam wewnątrz wciąż pulsuje inaczej, gdy słyszy się imię, gdy przypomnienie wymyka się, gdy sen wkracza. W tych szczegółach prawda wymyka się z zaprzeczenia. Milczenie jako język. Nie wszystko musi być powiedziane, aby zostało zrozumiane. Są milczenia, które mówią więcej niż jakiekolwiek słowa. Gdy dwie dusze się rozpoznają, komunikacja odbywa się na innym poziomie. Wystarczy jedno spojrzenie, jedna nieobecność odczuwana w tej samej chwili, jedna intuicja, która nie zawodzi. Milczenie nie jest brakiem uczuć. Czasami to najszczerzej sposób na zachowanie tego, co nadal żyje. Są tacy, którzy się oddalają, aby nie zniszczyć. Są tacy, którzy milczą, aby nie zranić. Są tacy, którzy znikają, aby nie zmuszać drugiego do wyboru, ale wciąż czują. I to jest to, co ma znaczenie. Nie chodzi o odzyskanie, chodzi o zrozumienie. Dusza bliźniacza to nie ktoś, kogo się posiada. To ktoś, kogo się rozpoznaje, nawet z daleka, nawet w innych życiach, nawet po wszystkim. Nie chodzi o odzyskanie, kontrolowanie, przywiązywanie. To uznanie, że więź istnieje i że ona zmienia, niezależnie od tego, co się teraz przeżywa. Dlatego niektórzy ludzie nigdy nie znikają z pamięci, nigdy nie stają się byłym, nigdy nie stają się przeszłością. Oni wciąż żyją w teraźniejszości, wewnątrz. Dlaczego teraz? Bo nadszedł moment, bo sygnały się wzmocniły, bo nawet bez powodu obecność znów zaczęła krzyczeć. To wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Nic nie pojawia się przypadkiem. Czas przestać udawać, że to nie ma znaczenia. Czas uznać to, co zawsze było prawdą. Czas zaakceptować, że dusza wie więcej niż rozum i że mimo iż świat krzyczy, że jest za późno, wszechświat szepcze, wciąż jest czas, jest wybór do podjęcia. Czy dalej udawać, że się nie czuje? Czy przyznać, że ta więź istnieje? Ignorować sygnały? Czy dać przestrzeń, by los zrobił to, co musi być zrobione? Dusza już wie. Ciało już odpowiedziało. Czas już pokazał. Brakuje tylko odwagi. Zakończenie emocjonalne. Cicha prawda. Nie każda nieobecność to koniec. Nie każda cisza to rezygnacja. To, co pozostaje nawet w odległości, zasługuje na to, aby spojrzeć mu w oczy. Są historie, które zostały napisane jeszcze przed pierwszym spotkaniem, a czas istnieje tylko po to, aby się znowu spotkały, kiedy obie strony będą gotowe. Nie chodzi o romantyczny los. To głębsze niż to. Chodzi o prawdę. Chodzi o istotę. Chodzi o to, czego nikt nie potrafi wyjaśnić, ale każdy czuje, gdy jest prawdziwe. A ta więź jest. Bo to, czego nie przeżyto, wciąż żyje.
To, co nie zostało powiedziane, wciąż się powtarza. To, co nie zostało dotknięte, wciąż pulsuje. To, co zostało przerwane, nigdy nie przestało się poruszać wewnątrz. To jest to, czego wiele osób nie rozumie. To nie koniec boli. To, co zostało w pół drogi. To, co zostało przerwane, gdy wciąż chciało istnieć. To, co zostało uciszone, podczas gdy krzyczało w środku. I gdy coś pozostaje w ten sposób, bez zakończenia, bez rozwiązania, bez ujawnionej prawdy, nie umiera. Ono się ukrywa, przekształca się w chroniczną tęsknotę, w pustce przerywanej, w niewidzialnej obecności. A każda nowa miłość, jakkolwiek słodka, zderza się z tym, z tą nieobecnością, która się nie wypełnia, z tym wspomnieniem, które nigdy nie znika, z tym imieniem, które nie jest wypowiadane na głos, ale które echem odbija się każdej nocy. Prawda jest taka, że nic nie zastąpi tego, co było realne. Inni ludzie przybywają, inne imiona zajmują przestrzeń, inne dotyki próbują uleczyć to, co pozostało otwarte, ale gdy coś było prawdziwe, głębokie, duchowe, nic tego nie zatrze. Ciało może zapomnieć, ale dusza nie. Dusza zapamiętuje wszystko. Częstotliwość głosu, ciepło spojrzenia, sposób, w jaki obecność drugiego człowieka zmieniała wszystko. Czas, świat, oddech. Dlatego ucieczka nie ma sensu. Udawanie, że to się nie zdarzyło, nie ma sensu. Chęć zabicia tego, co nigdy nie umarło, nie ma sensu. Nie chodzi o powroty, chodzi o uznanie. Chodzi o zaprzestanie zaprzeczania wpływowi, który istniał i wciąż istnieje. Bo dopóki będzie zaprzeczenie, będzie powtórzenie. Życie nie zostawia w tyle tego, co musi być rozwiązane. Znajduje sposoby, by wszystko znów postawić na czoło. W snach, w piosenkach, w codziennych rozmowach, w momentach absolutnej ciszy. To jakby wszechświat zmował się, aby spojrzeć jeszcze raz, aby poczuć jeszcze raz, aby wreszcie zaakceptować. To, co było unikanie, powraca. I wraca silniejsze, bardziej przejrzyste, bardziej nieuniknione. Zahamowane pragnienie to wieczne pragnienie. To, co było zbyt mocno trzymane, eksploduje wewnątrz. To, co zostało odłożone na później, tworzy niewidzialne rany. To, co było kochane w milczeniu, przekształca się w wewnętrzną burzę i nikt nie widzi. Ale dusza czuje, ciało się domaga, spojrzenie to denuncjuje. Nikt nie powinien spędzać całego życia z czymś utkniętym w gardle. Nikt nie powinien musieć ukrywać tego, co serce wciąż przechowuje, ale się ukrywa, bo strach ciężar niesie, bo duma paraliżuje, bo życie żąda pośpiechu, a głęboka miłość wymaga czasu. Czas nie leczy, czas ukrywa.
Kto powiedział, że czas leczy, okłamał. Czas odwraca uwagę, zajmuje, anestezuje. Ale gdy wszystko zwalnia, to, co było odczuwane, wraca z siłą. Jakby nigdy nie minęło. I nie minęło, tylko ucichło. Czekało na odwagę, czekało na emocjonalną dostępność, czekało na prawdziwą obecność. Niektóre więzi rozkwitają tylko wtedy, gdy obie dusze zdecydują się przestać uciekać. I to może zająć całe życie. Trudno to przyznać, ale nadal tam jest. Prawda jest niewygodna, bo świadomość, że wciąż się czuje po tak długim czasie, jest niepokojąca. Łatwiej udawać, że to się skończyło, praktyczniej nazwać to przeszłością. Ale pewne uczucia nie respektują etykiet, ani logiki, ani społecznych narracji. One wciąż tam są, odczuwane w ciemności, przypominane w milczeniu, karmione mimo woli, nie z wyboru, ale dlatego, że są częścią czegoś większego, czegoś, co nie da się wytłumaczyć, tylko się to przeżywa. Dopóki się tego nie skonfrontuje, nie uwolni. Nie ma wyzwolenia bez konfrontacji, nie ma pokoju bez prawdy. Trzeba spojrzeć w twarz. Trzeba przyznać, nawet jeśli to tylko dla siebie. Przyznać, że istniało coś wyjątkowego. Przyznać, że druga osoba nigdy nie była tylko kimś. Przyznać, że ta więź była tak inna niż wszystkie inne. Nie po to, aby wrócić, ale po to, aby uhonorować. Aby zakończyć to, co wciąż pulsuje bez odpowiedzi. Lub aby zezwolić, że może wciąż istnieje coś do przeżycia. Niektóre więzi nie mają terminu ważności. I nie muszą mieć, bo nie chodzi o czas, ani rutynę, ani wygodę. Chodzi o istotę, o energię, o coś, co rozpoznaje i pozostaje. Nawet jeśli nigdy więcej nie nastąpi spotkanie, nawet jeśli każdy podąży swoją drogą, nawet jeśli czas wymarze detale, mimo to dusza będzie pamiętać, będzie czuć, będzie nosić, bo to, co było realne, zostaje, a to, co zostaje, przekształca. A gdy dwie dusze noszą tę samą pamięć, odległość traci sens, czas staje się detalem, ból zyskuje sens. Dwa ciała mogą być w różnych miejscach, ale dwie dusze, które się rozpoznają, wciąż krążą na tej samej częstotliwości. Czują się nawzajem, słyszą się, wołają się i czasami po prostu czekają na ten właściwy moment, by znów się dotknąć. Ostatnia warstwa, o czym nikt nie mówi, ale wszyscy czują. Ta historia może nigdy więcej nie być przeżywana w taki sposób jak na początku. Ale to nie sprawia, że staje się mniej ważna, nie umniejsza jej, nie unieważnia. Wszystko, co było odczuwane z prawdą, nadal istnieje, jak piękna blizna, jak znak, że była prawdziwa miłość. I nawet jeśli już o tym nie rozmawia się, nawet jeśli imię już nie jest wypowiadane, nawet jeśli życie poszło w innych kierunkach, Prawdą jest, że niektóre dusze kochają się ponad to, co świat jest w stanie dostrzec. I to nigdy nie będzie zapomniane. A na końcu wszystko wraca do tego cichego punktu, gdzie słowa nie sięgają. Punktu, gdzie nie ma już właściwego ani złego, gdzie rozum męczy się próbując przekonać, gdzie duma nie ma już siły, gdzie tylko to, co było prawdziwe, wciąż oddycha, nawet pod całym kurzem czasu. Bo prawda no nie musi krzyczeć, by wciąż istnieć. Ona po prostu czeka. Czeka, aż ktoś zdobędzie się na odwagę, by ją dostrzec. I może to jest ten moment, zatrzymać się na kilka sekund, zamknąć oczy i poczuć. Poczuć, czy nadal boli. Poczuć, czy nadal pulsuje. Poczuć, czy imię tej osoby nadal odbija się echem, nawet gdy nikt inny nie słyszy. Może nadszedł czas, aby zaakceptować, że to, co się czuje, nie musi już być negowane, nie musi być ukrywane, nie musi być uzasadniane. Niektóre połączenia nie przyszły, by być łatwe, przyszły, by obudzić, przyszły, by rozedrzeć pewności, przyszły, by przypomnieć, że nadal istnieje coś znacznie głębszego niż to, czego nauczyliśmy się znosić w milczeniu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli to wszystko ma sens, nawet jeśli boli, nawet jeśli jest mylące, to już wiesz. To nie tylko ty to czułeś. Teraz to do ciebie. Jeśli ten film lub ten tekst poruszył coś w tobie, mów o tym. Zostaw w komentarzach to, co nosisz w milczeniu, lub po prostu napisz: wiem, że to było prawdziwe. Tylko tyle. Kto również to czuł, zrozumie. I tak, podziel się tym z kimś, kogo czujesz, że potrzebuje to przeczytać lub usłyszeć. To może być znak, może to być uzdrowienie, może to być początek czegoś, co nigdy nie miało końca. A jeśli chcesz otrzymywać więcej takich treści, pełnych intensywności, duszy i prawdy, subskrybuj kanał, aktywuj dzwoneczek i śledź następne publikacje. Twój like pokazuje, że tego rodzaju przesłania wciąż mają znaczenie, że wciąż są ludzie, którzy naprawdę czują i że nie jesteśmy w tym samotni. Bo kiedy dwie dusze się rozpoznają, świat może próbować je rozdzielić, ale wszechświat zawsze znajduje sposób, by przypomnieć. Do następnego razu. Albo do momentu, kiedy serce poprosi, by wrócić tutaj.